Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciej Matwiej i w dzisiejszym odcinku poddam blazonowaniu i opowiem o historii herbu Wiednia. Zostańcie ze mną. Wiedeń, z niemieckiego Wien, stolica i największe miasto Austrii, położone w północno-wschodniej części kraju nad Dunajem. Miasto statutarne tworzące jednocześnie odrębny kraj związkowy. Ośrodek administracyjny, przemysłowy, handlowo-usługowy, akademicki, turystyczny i kulturalny o znaczeniu międzynarodowym. Założony około pięćsetnego roku przed naszą erą jako osada celtycka. Prawa miejskie uzyskał w roku tysiąc dwieście dwudziestym pierwszym, stając się jednym z największych i najważniejszych miast Świętego Cesarstwa Rzymskiego, a po jego upadku stolicą Cesarstwa Austrii, a następnie Austro-Węgier. W roku tysiąc dziewięćset osiemnastym stał się stolicą Republiki Austrii. Wiedeń to jeden z najbardziej znaczących ośrodków kultury europejskiej. Herb Wiednia, oficjalnie Wappen der Bundeshauptstadt Wien, czyli herb stolicy kraju związkowego Wiednia, to jeden z oficjalnych symboli miasta, kraju związkowego i stolicy republiki. Herb występuje w dwóch wariantach: oficjalnym, zwanym również podstawowym, oraz urzędowym, pełnym, dostojnym i bardziej paradnym. Blazonowanie herbu oficjalnego przedstawia się następująco. To biały krzyż na czerwonym polu tarczy. W formie urzędowej czerwona tarcza z białym krzyżem umieszczona jest na czarnym, jednogłowym orle ze złotym dziobem i pazurami. Wizerunek ten stosowany jest również na pieczęciach krajowych kraju związkowego Wiedeń i gminnych gminy Wiedeń. Wizerunek herbowy stolicy Austrii wyewoluował, podobnie jak w przypadku herbów znakomitej większości europejskich miast, od pieczęci miejskich. Najstarszy wizerunek pieczęci miejskiej pochodzi z dokumentów z tysiąc dwieście dwudziestego ósmego roku i przedstawia wyłącznie orła. Kolejne znane wizerunki pieczęci pochodzą z tysiąc dwieście trzydziestego dziewiątego i tysiąc dwieście osiemdziesiątego pierwszego roku i również przedstawiają orła. Pieczęć z orłem była używana aż do szesnastego wieku. Pierwsze połączenie orła z krzyżem pojawiło się na pieczęci z tysiąc trzysta dwudziestego siódmego. Taki układ był używany do końca czternastego wieku w różnych wariantach. Krzyż jest najprawdopodobniej nawiązaniem do krucjat krzyżowych, w których uczestniczyło również rycerstwo z Wiednia oraz okolic miasta. dwudziestego szóstego września tysiąc czterysta sześćdziesiątego pierwszego roku cesarz Fryderyk trzeci nadał miastu prawo umieszczania w herbie i na pieczęciach dwugłowego orła w cesarskiej koronie. Miasto zostało pozbawione tego przywileju dwa lata później z powodu nielojalności wobec cesarza, a przywilej został przekazany miastu Krems nad Dunajem. Nawiasem mówiąc, miasto z Dolnej Austrii nadal wykorzystuje ten przywilej, komunikując się herbem z dwugłowym orłem w cesarskiej koronie. Wiedeń zawarł pokój z cesarzem w tysiąc czterysta sześćdziesiątym piątym roku i odzyskał przywilej herbu.
Tym razem orzeł dodatkowo otrzymał tarczę z krzyżem. Przez kolejne wieki zmiany były jedynie stylistyczne. Kolejną zmianę wprowadzono dopiero po zakończeniu monarchii. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku oficjalnym herbem stał się srebrny krzyż na czerwonym polu. Wariantowo herb pozwolono umieszczać na jednogłowym orle bez korony, tak jak w czternastym wieku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku została uchwalona ustawa o małych i wielkich wariantach herbów. Małym herbem ustanowiono biały krzyż na czerwonej tarczy, natomiast wielkim herbem ustanowiono wizerunek sprzed tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku zlikwidowano małą wersję herbu. Po Anschlussie Austrii zamieniono koronę Fryderyka trzeciego na koronę Rzeszy. Po drugiej wojnie światowej powrócono do formy z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, gdzie podstawową wersją herbu jest srebrny, biały krzyż na czerwonej tarczy, zaś w wariancie urzędowym tarczę z krzyżem położono na czarnym orle bez korony. I na zakończenie dzisiejszego odcinka chciałbym Państwu pokazać pozostałe oficjalne symbole. Państwo po-, pozwolicie, ja będę sięgał wzrokiem na ekran mojego monitora, tak żeby nie pominąć któregoś ważnego szczegółu. Rozpoczynamy oczywiście od oficjalnej flagi. To nic innego jak powtórzenie herbu, dlatego śmiało możemy mówić, że jest to flaga herbowa. Powtórzenie herbu na barwach miasta, czyli kolorze czerwonym i białym. I tu widzimy dwa pasy, równe pasy w układzie poziomym. Flaga o oficjalnych proporcjach pięć do ośmiu, no i właśnie z wycentrowanym herbem. Miasto komunikuje się również samymi barwami. Taką, taką wersją uproszczoną tego herbu możemy spotkać właśnie bez wersję, wariant bez herbu na ulicach Wiednia, czyli płat o dwóch pasach czerwono-białym. Kolejny symbol to rzeczona już oficjalna pieczęć. Widzimy tutaj w okręgu z ringiem i u dołu z nazwą Wien tego carskiego, <laughs> przepraszam, cesarskiego czarnego orła z tarczą sercową z białym krzyżem na czerwonym polu. Oczywiście tutaj wydanie czarno-białe, więc tych kolorów na pieczęci nie widzimy. No i ostatni symbol, szanowni Państwo, może półoficjalny, to logo. Logo, którym od dwa tysiące dziewiętnastego roku miasto komunikuje się, a to również logo herbowe, bo widzimy, że przy logotypie w układzie pionowym Stadt Wien widzimy bardzo heraldyczny symbol, czyli tarczę, czerwoną tarczę ze srebrnym, białym krzyżem, także Wiedeń legitymuje się, komunikuje się logo w bardzo heraldycznym wydaniu. To tyle, szanowni Państwo. Serdecznie zapraszam do playlisty z herbami europejskich miast. Tam od wielu lat na pierwszym miejscu oczywiście blazonowanie herbu Paryża, ale znajdziecie Państwo również omówienie przeze mnie herbu Florencji, herbu, herbu Pragi, czy chociażby herbu Marsylii. Także dużo treści heraldycznych na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Jeszcze raz dziękuję, jeszcze raz zapraszam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!